Przekroczono normę czasu. I kolejny zaprzęg przed Państwem. Sygnał do startu otrzymał kolejny zaprzęg Rafał Paszyński i Joanna Kretkowska. Zaprzęg reprezentuje barwy wielkie. Hamar i Markus przed Państwem. Proszę Państwa, zawsze tu chwalę Asię Kretkowską, bo ona wspaniale, popatrzmy, jak ona reaguje na zaprzęgu. Poza tym Asia jeździ również wierzchem konkursy skoku przez przeszkody, także jest wszechstronnie rozwiniętą Amazonką. I widzimy, że zapowiada się dobry przejazd, oby tylko bez punktów karnych.
No, a to, a czy kiedy ona, a czy kiedy ona, no. No, to
Na razie zero.
No, wygląda to zapytanie. No ja, bo myślałam.
Brawo, brawo. Jedziemy dalej.
Ja też chyba
Widzimy, to są trudne kombinacje. Konie też mają co robić. Wszyscy po kolei. Jedno trącenie już jest rzutka. Tu wszystko gra, brawo. Na razie pięknie, bez punktów karnych. I ostre odejście, jak widzimy, do przeszkody numer piętnaście. Konie są pod kontrolą, potrafią szybko wystartować, natychmiast skrócić. Nie szarpiąc się, to jest bardzo ważne, żeby konie były dobrze ujeżdżone.
No właśnie, mówię. Tak, tak.
I brawo! Jedziemy dalej.
I jeszcze dwie przeszkody na finiszu. Bardzo ładny przejazd jak do tej pory. Powinno zagrać. I jest! Brawo! Czas przejazdu sto trzydzieści osiem osiemdziesiąt pięć.